Faceit. Dla wielu graczy ratunek dla Team Fortressa 2, ale również według innej części społeczności nie spisali się z tym wszystkim zbyt dobrze. Minęły już w sumie 2 miesiące od wyjścia faceitowego trybu swobodnego i no cóż, mam o tym dużo do powiedzenia. Chciałbym stanowczo omówić stanowiska obu stron oraz dlaczego ludzie mają takie opinie, a nie inne. Faceit to strona, która od lat hostowała turnieje oraz gry competitive głównie z gier takich jak CSGO. Jest to scena, którą na pewno wiele osób zna i szanuje. Organizując różnorodne dzienne drabinki, grając oraz będąc najlepszym zyskać możemy punkty, za które możemy kupić drogie przedmioty z gier, merch, a nawet części do komputerów. Oferta jest niezmiernie dobra, no bo w końcu możecie robić to, co lubicie, czyli grać w grę oraz otrzymywać za to zysk. Lecz teraz wygląda to odrobinę inaczej, szczególnie z Team Fortressem 2. Zacznijmy od tego, że Faceit próbował organizować gry competitive z TF-a już od lat. Tak się składa, że miałem okazję dużo na nim grać. Był to tryb 6 kontra 6, jakbyście nie wiedzieli. Zyskałem tam nawet na nim wystarczająco punktów, aby kupić sobie tanie Australium. Problemem jednak był brak balansu i fakt, że mogliście trafić do gry z najlepszymi graczami TF-a lub z osobami, które dopiero zainstalowały grę, przez co nie zawsze miło się grało. Pokazywała to niska ilość graczy. To był cud, jak na całym świecie grało więcej niż 20 graczy w tej samej chwili. Przez co musieliście czekać nawet godziny, aby zagrać jeden głupi meczyk, który powiedzmy trwa z jakieś 7 minut, albo zazwyczaj o połowę mniej. Dlatego dziwi mnie, że utrzymywali to kilka lat, aż do teraz rzecz jasna. Jakiś czas temu odłączyli tę opcję ze swojej strony, a mniej więcej 2 miesiące temu ogłosili nie competitive, a swój własny tryb swobodny. Jak to marketowali? Wolny od cheaterów oraz lepszy od tego valvowskiego. Co w sumie jest w dużym stopniu prawdą, ale nie do końca jest to czymś, na co oczekiwało wielu graczy. Powiem to w ten sposób. Faceitowy tryb swobodny jest strasznie kontrowersyjny i absolutnie się nie dziwię. Ale dlaczego? Co tak bardzo nie podoba się graczom? Powodów jest kilka. Tym głównym jest to, iż nie jest to tak naprawdę tryb swobodny, ale w tym samym czasie nie jest to również competitive. Jest to za to coś pomiędzy. Skupmy się najpierw na tym, dlaczego nie jest to casual. Najprostsza odpowiedź to ranking oraz drogie nagrody. Głównie nagrody, ponieważ ranking nie ma tutaj aż tak dużego wpływu. Wręcz przeciwnie, rozdziela grupy graczy. Ten, kto chce być lepszym, będzie grał na lepszych. A osoby chcące po prostu się pobawić, potańczyć kongę i być friendly, będą łączone z takimi samymi osobami. Oczywiście system nie jest idealny, ale jest to lepsze niż mieszanie ze sobą wszystkich graczy, prawda? Za to nagrody to już problem. Jeżeli pewien system zawierać będzie drogie nagrody, to każdy będzie je chciał wygrać, przez co każdy będzie grał najlepiej jak może i starał się wygrać wszystkie mecze, co odbiera nam ten tryb swobodny tak naprawdę. W takim razie pewnie się pytacie, to dlaczego nie jest to competitive? Dlatego, że tryb gry to 12 kontra 12. To jest niemożliwe, aby mecze z taką ilością graczy zmieniły się w competitive, ponieważ jest ich po prostu na to za dużo. Działania jednej osoby będą mało znaczące oraz nikt was nie obserwuje, przez co możecie tak naprawdę robić co chcecie i po prostu grać po swojemu. Nie tak jak wskazuje na to meta.
Oczywiście nagrody działają teraz inaczej niż kiedyś, ponieważ teraz trzeba kupić sobie dosyć drogie premium, aby móc te punkty w ogóle zbierać. Nie uważam, że jest to zły system, ale jednak jest to skomplikowane, ponieważ gracze będą to nadużywać. A teraz powiem wam jak. W tej chwili nie chodzi do końca o skill. Zaliczane są jedynie nasze wygrane mecze dziennie, co sprawia, że pewne osoby będą grały już od początku dnia do końca, aby wygrać jak najwięcej meczy jak można i wygrać tysiące punktów. To wychodzi na to, że jest to turniej, polegający na tym, komu uda się szybciej wygrać mecze w określonym czasie. Ale możecie sobie teraz powiedzieć, kto normalny będzie siedział 24/7, aby farmić głupie punkty. Przecież więcej tak zarobimy siedząc w pracy. Tak, to jest stanowczo prawda. I prawie nikt nie jest tak głupi, aby to zrobić. Wiecie za to, jak jest to eksploitowane? Z jednego konta korzysta wiele osób, przez co gdy jedna osoba musi skończyć, to druga przejmuje stery i gra dalej. Te osoby później po zdobyciu nagród po prostu się nią dzielą, a ponieważ mogą się zamieniać, to mogą to robić w nieskończoność. Więc jak widzicie, nie polega to na tym, jak bardzo dobrzy jesteście i jak bardzo będziecie próbować. Polega to po prostu na tym, kto będzie miał szybsze mecze. <laughs> Widać, że twórcy FaceIt odrobinę to przewidzieli, przez co w najwyższej randze za przegrane mecze tracimy swoje punkty. Ale czy jest to wystarczająco, by powstrzymać ludzi? Nie wiem. Ciężko mi to stwierdzić. Musimy poczekać i zobaczyć. Jedno za to jest pewne. Zawsze będzie ktoś, kto będzie to robił. A ty będziesz musiał z tą osobą walczyć. A raczej z tymi osobami. Teraz powiem jeszcze to, co zauważyłem z mojego doświadczenia. Mogliście nie wiedzieć, ale grałem na tym nowym trybie swobodnym od FaceIt od wyjścia bety i to, co zauważyłem, zszokowało wszystkich. Nie no, żartuję. Tak naprawdę nie było tak źle. Widywałem wiele dużych osób, takich jak wysokich graczy z competitive, którzy grają na naprawdę wysokim poziomie, oraz znanych youtuberów, którzy sięgali swoimi subskrypcjami nawet kilka milionów. Szczerze, było mi nawet ciężko się odnaleźć przy takich graczach, ale jakoś sobie poradziłem. Mecze były dosyć mieszane. Raz zdarzyła się fajna i zbalansowana gra, w której udawało mi się zdobyć wiele punktów, a czasem moja drużyna składała się całkowicie z niedoświadczonych graczy, podczas gdy w przeciwnej drużynie znajdował się sam w sobie Bóg Scoutów, który zdobył podczas rundy z 200 killstreaka oraz 0 śmierci przez całą grę. Ale zdaję sobie sprawę z tego, że żaden system matchmakingu nie jest idealny, a ten tryb jest nowy, przez co wszystkie poziomy graczy są wymieszane. I pogodziłem się z tym, nie ma w tym absolutnie nic dziwnego ani złego. Lecz zauważyłem jedną rzecz, która mi się jednak nie do końca podoba. Drużyny, które grają turnieje na wysokim poziomie, często grały razem, aby wygrać te mecze. W lobby może być chyba max 5 albo 6 osób, ale jednak jest to dużo doświadczonych graczy. I gdy wstawisz ich do zwykłej gry z casualowcami i puberami, to nie skończy się to dobrze. I jest to dosyć niesprawiedliwe moim zdaniem. Nieraz mi się zdarzyło, że byłem w grze, w której po obu stronach grały jakieś zgrane competitive teamy. Szczerze pomyślcie o tym, ciężko było mi cokolwiek zrobić, gdy jestem tylko jednym graczem. No bo co mam zrobić jeden ja przeciw idealnie zgranej drużynie składającej się z 6 osób, które grają cały czas przy sobie. Nie mam własnej drużyny, z którą się znam, aby ich pokonać. Tak więc to na pewno odstraszyło wielu graczy od tego trybu.
Jakie są moje rozmyślenia? Uważam, że ten tryb od Faceit jest naprawdę wspaniały. Nawet z tymi wszystkimi problemami gra mi się tam dosyć miło. Słyszałem, że wielu graczy skarżyło się na ogromną toksyczność, ale ja osobiście nie natrafiłem się na takie przypadki. Ale w pełni rozumiem, że jednak może dochodzić do takich sytuacji. Ja miałem najzwyczajniej farta. Więc finalnie powiem, że jeżeli chcesz grać tylko dla zabawy i nie zależy ci na nagrodach czy byciu dobrym w tą grę, to kontynuuj granie na serwerach społeczności lub na valvowskim casualu, jeżeli jesteś wystarczająco odważny. Ale jeżeli chcesz stać się trochę lepszym graczem oraz grać na ludzi, którzy znają się na grze, to jest to strona idealna dla ciebie. Na pewno twój skill się zwiększy na tych grach oraz nauczysz się nowych strategii. Szczególnie jeżeli nie grałeś nigdy competitive, ale chciałeś powiedzmy się za to w przyszłości zabrać. W teorii można powiedzieć, że tryb ten równy jest tf2 Center lub bardziej kontrowersyjnie jest lepszy niż tf2 Center. Jednak ciężko to stwierdzić, kiedy jedynym dostępnym nam trybem jest 12 kontra 12 na Faceicie. A na takim centerze mamy, wiecie, mamy różnorodne tryby, na przykład 6 kontra 6, 4 kontra 4, net, a nawet 2 kontra 2. Więc to, co jest lepsze, w sumie jest bardzo subiektywne i zależy od każdego z nas. Moim zdaniem jest to ciekawy pomysł i nawet całkiem udany, wbrew swoim problemom. I widzę, dlaczego jedna strona to lubi, a druga nie do końca. Jakie jest wasze zdanie? Piszcie w komentarzach. Zasubskrybujcie oraz lajkujcie film, aby dać mi znać, że podoba wam się mój content. Dziękuję za uwagę i widzimy się w następnym filmie. Shoutout dla Jednolity, Engineer, Gres, Nady, Niwaga, Anon, Tendat i Af Szymon. Dziękuję bardzo za wsparcie. Trzymajcie się. Kocham was.